Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, jaki makijaż oka pasuje do czerwonych ust. Odtworzymy sobie ten piękny makijaż oka, który powiększa e, nasze oko. E, zaczniemy od bazy pod cienie. Używam bazy, która zwiększa przyczepność cieni, która sprawia, że kolory, które później nakładam, są bardziej nasycone i intensywne. Przy bazie jest generalnie tak, że najlepiej nie przesadzać z ilością. Teraz nałożyłam ciutkę, dużo, ciutkę za dużo, dlatego też małą ilość wklepujemy. Ona jest biała, ale zamienia się w taki przezroczysty produkt i sprawia, że nasze cienie będą się trzymać idealnie cały dzień. Następnie nakładam sobie cień Biscotti. To jest generalnie paletka, którą dzisiaj będziemy używać. Wykonturowałam sobie przy jej pomocy policzki, użyłam różu, rozświetlacza, bronzera, zwłaszcza się skupiłam dzisiaj troszkę mocniej na różu i trzy cienie. Tak naprawdę to, jak ona wygląda, zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. Możemy dobrać dla Ciebie idealną paletkę skomponowaną pod Twoje potrzeby, a kosmetyki są mineralne, więc są bardzo łatwe w pracy. Użyjemy tych trzech cieni plus dwóch bonusów. Bonusy w formie kredki brązowej oraz cienia w płynie. Tak więc ten makijaż raz, dwa sobie teraz odtworzymy. Dwa pędzelki będą potrzebne, także tutaj też warto wspomnieć, pędzel do nakładania cieni i pędzel do rozcierania. Zaczynam sobie od tego większego, nakładając nim cień Biscotti, czyli ma, taki biszkopcik matowy, beżowy, żeby teraz tak utrwalić tą moją tutaj, o jakaś rzęska, rzęski, żeby utrwalić y, moją y, bazę wklepującymi ruchami, nie zapominając o wewnętrznym kąciku. Następnie tym samym pędzelkiem, strzepując delikatnie nadmiar cieni o rękę, nakładam sobie ten cień. Błyszczący, piękny brązik, którym podkreślę zewnętrzny kącik, wklepując, a następnie troszeczkę wychodzę jeszcze wyżej, żeby optycznie oczywiście unieść powiekę. Jeżeli ta powieka u Ciebie opada, to to jest bardzo ważne, żeby nałożyć wyżej cień w tym miejscu, a nie tylko na ruchomej powiece, żeby po prostu te cienie były widoczne i żeby uzyskać efekt takiego uniesienia, a nie właśnie schowania powieki. Przez to, że te cienie są bardzo łatwe w pracy, miękkie i napigmentowane, to zobaczcie, kilka ruchów. Ja sobie od razu jeszcze wykonuję takie ruchy rozmazujące teraz krawędzie, a jeżeli gdzieś jest coś za dużo, to sięgam po cień Biscotti i on działa jak taka gumka do mazania. Dlatego też nawet jeżeli jesteś osobą początkującą, po prostu te cienie sprawdzą Ci się idealnie. Możesz wszystkie kosmetyki, których mam dzisiaj na sobie, u mnie zakupić. Ja jestem doradcą spraw pielęgnacji wizażu, dobiorę Ci idealne formuły. I teraz odkładam tą paletę i sięgam sobie po kredkę. Brązową konturówką do oka rysuję sobie na dolnej powiece kreskę do połowy. I to jest bardzo ważne, nie na dolnej linii wodnej, ponieważ to da efekt pomniejszenia oka, tylko na dolnej powiece. Teraz zmieniłam pędzelek na mniejszy, nałożyłam odrobinkę i rozcieram to wszystko, tworząc chmurkę. Chciałam, żeby ten dół był bardziej podkreślony, a zarazem troszkę matowy, nie aż tak błyszczący, dlatego też użyłam wodoodpornej kredki. Można też troszeczkę tutaj wyciągnąć to wszystko do góry, tworząc właśnie efekt kreski, ale można się też skupić tylko na dole, to jest bardzo proste. Ta kredka, zanim zaschnie, jest bardzo plastyczna, miękka i można naprawdę nią fajnie pracować, a później zastyga i jest nie do zdarcia. Został mi jeszcze jeden cień, nałożę go sobie pędzelkiem. Moonstone, przepiękny, taki złoto, złoto-srebrny kolor. I nałożę go paluszkiem. Jeżeli lubicie delikatny błysk, to ten makijaż można uznać za skończony. Natomiast ja chciałabym do tej czerwieni, która idealnie też będzie pasować na święta, dołożyć jeszcze troszeczkę drobinek. Iskrzące drobinki to jest nasz limitowany cień w płynie, który nakładam aplikatorem, a później paluszkiem po prawie że całości troszeczkę rozmazowuję. Ale co jest ważne, to że nie najeżdżam na tutaj miejsce, gdzie jest załamanie, tylko się skupiam na ruchomej części powieki. Teraz jeden z moich ulubionych tuszy, Lash Love, i tuszuję mocno rzęsy. I makijaż do czerwonych ust mamy gotowy. Jestem bardzo ciekawa, jak podoba Ci się moja propozycja. Zostaw serduszko, lajka i skomentuj. Będzie mi bardzo miło, a jeżeli chciałabyś zakupić któryś z tych produktów, dobrać, może masz problem z doborem podkładu albo idealnej pielęgnacji, napisz do mnie wiadomość.